Siemaneczko widzowie, z tej strony LookAss. Witam was w kolejnym odcineczku na kanale. G cztery, kodzik oczywiście LookAss, daję wam pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę Milspec na start. Przetestujemy ją sobie jak zawsze i dzisiaj nam wylatuje M P pięć za złoty dwadzieścia osiem. Fajna M P pięć, ładnie wygląda w C S-iku. Otworzymy sobie też dostępne na stronie kółeczko, które jest yy, za darmo. Macie je za wpłaty, ono się wam ulepsza. Im więcej wpłacicie. Maksymalny poziom chyba jest około czterysta złotych jak płacicie. Yy, I od piątego poziomu koła jest ono co dwadzieścia godzin, a tak to jest co dobę. Zakręćmy sobie, zobaczmy co wyleci. Mamy tu dostępne dwa kaczasz. O kurde, no kółeczko dzisiaj ładne. A nam wyleciało pięć procent. No i mamy już dwadzieścia. No to jeżeli chodzi o te procenty i doładowania, no to macie wiele form wpłaty, czyli blik, przelewy, karty Visa oraz Mastercard, P S C, płatność S M S-em, gift cardy, płatność skinami, Skrill, Zen oraz krypto. W tych dwóch macie jeszcze dodatkowe bonusy za wpłaty, pomijając właśnie ten ogólny bonus. Jeszcze są skrzyneczki bonusowe, które macie za zbieranie kluczy, a klucze zbieracie levelując tak jakby swój tutaj poziom, level swojego konta, że tak powiem, a levelujecie to otwierając skrzynię. Otworzymy sobie srebrną, zobaczymy co nam poleci. Gdzie mamy tu fajne skiny, nawet nie za procenty, na to dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, zobaczymy czy to nam wyleci. No i nam wylatuje właśnie digielek za trzy trzydzieści sześć, spoczko. No a dzisiaj potestujemy sobie trzecią, nie, przepraszam, czwartą już, yy, skrzyneczek safe, czyli Blackbird. Droga skrzyneczka, bo aż pięćset dwadzieścia złotych, ale są tutaj, no, niezłe przedmioty, takie jak właśnie najtańsze beretki za sto osiemdziesiąt sześć złotych, a najdroższą rękawice za trzy dziewięćset, na której jest szansa zero dwa. To jest możliwe. Mam nadzieję, że właśnie któryś z tych skinów, tych kosek, czy tam, yy, o, na przykład ten Akacz Jetset za tysiąc czterysta złotych też fajnie jakby wyleciał. Yy, Negevik niezły. Kurczę, muszę tutaj chyba, yy, otworzyć troszeczkę, mi słońce świeci prosto w twarz. O! Lepiej. No dobrze, jak już mamy warunki do otwierania, to otwórzmy sobie pierwszą skrzyneczkę i zobaczmy, co nam wyleci. Rękawice, które? Które to są? Racing. No, czyli te najgorsze niestety rękawice, ale spoko, trzysta złotych, zostawimy to sobie. Otwórzmy jeszcze raz i pójdziemy na batelki, bo tam się najlepiej zawsze można pobawić tym. No ten Akasz też zbyt drogi nie jest, chyba z dwieście złotych, dwieście dwadzieścia siedem. No spoczko. To sobie pójdziemy na bitewki. Zrobimy sobie z Blackbirda. Blackbird. Dajmy sobie dwie. Na trzech. Stwórzmy bitewkę. Poczekajmy, może ktoś dołączy.
Tu, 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 tu. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subika. E, pamiętajcie o tym, że mam też tikety na wpłaty z moim kodem. Wszystko macie w opisie i też na Discordzie. E, no, zapraszam. A my zapraszamy boty tutaj, bo nikt nie chce do nas przyjść, niestety. Mm, mm, mm. Tutaj macie taki, jak widać, panelek. Możecie sobie tutaj sprzedać, wypłacić skiny bardzo szybko i wygodnie. Nie trzeba wchodzić do ekwipunku. Jest też evencik, także warto teraz wpłacać, bo dostajecie też piłeczki, które możecie wymienić sobie na... O, o. Okej, myślałem, że to jest Wasteland Rebel. O, okej. I to jest wygrana. Nie. Ile? Nie. cztery złote. Załamałem się. O matko. cztery złote. Dzieliło nas od takiego profitu. Jest mi, jest mi naprawdę przykro. Jest mi przykro w tym momencie. Mówię, dobra, wylata, wyleciał mu ten A K za tysiąc czterysta, ale mi później ten X-Ray. I myślę sobie, kurde, dobra, on miał A K, ale miałem kosę, więc chyba różnica jest większa jednak, y, po-, na moją, na moją korzyść. Jednak nie. O nie. O nie. To się nie może tak skończyć. Tworzymy taką samą, ale na dwóch. Karamba, no. Ja już to widziałem. Już, już miałem tego te dwa akacze po te tysiąc czterysta i tysiąc sto złotych w swoich rękach. I, to, i tą kosę. Oh my god, no. Tak się dać zrobić w konia. Kurczę, no. Teraz musi oddać, no. Musi teraz oddać. W ogóle tam jaki profit był? trzy tysiące dziewięćset prawie, prawie cztery tysiące. Czterokrotność bitwy. Ja. Byle nie beretki, nie? A wupka chyba droższa, co? Uuu, dobra, bo to jest minimal wear. Okej. O, o, ile ten... Dobrze, dobrze. Ale czy to się zwróci? Zwróci się. trzysta złotych profitu. Nice. W ogóle patrzcie, co mu wyleciało z, y, jakby skina pocieszenia za trzynaście. Nam też coś wyleciało w sumie za piętnaście złotych. Co to było? Um, a, te beretki nam wyleciały. Bo pamiętajcie, że nawet jak przegracie bitewkę, to zawsze macie skin pocieszenia tak zwany. On tam jest jakoś procentowo obliczany yy, z bitwy. Nie widać, teraz został gość za trzynaście złotych. Ja dostałem wcześniej za piętnaście, czyli to jest jakiś tam ponad, yy, ponad dziesięć procent. Nie, nie dziesięć. Źle, co ja mówię. Kilka procent to jest, a nie kilkadziesiąt. Jakby to było dziesięć procent, to by oddawało skina za stówę. A, tak dobrze nie ma. Okej, no my to sobie chyba wszystko sprzedamy. Bo my liczymy to najlepszy profit. Mamy cztery tysiące dwieście.
Więc chyba pora zaszaleć i zrobimy sobie cztery skrzynki na dwóch. Na dwóch, tak? Jestem, jestem pussy gamerem. Wolę mieć większą szansę na wygraną. Bo i tak te skrzynki dają profit. Właśnie dlatego je lubię i dlatego widzicie je na odcinkach. I je postanowiłem potestować, bo skrzynki safe na bitwach, jak wygracie, zawsze dają profit. Naprawdę. No i wypadło na najgorsze berety. No w taki sposób będzie ciężko jednak mieć profit. Um, mm, kompletnie <laughs> nie, nie znałem tego Galila, ale jest drogi, także... Ojej. Nie, my to przegrywamy aktualnie. Ostatni... Onitaji, Onitaji. Onitaji. Dobrze. No. No i co, widzowie? Co wy na to? Co wy na to? Patrzcie, co on dostał w ogóle. trzydzieści złotych. Ja. O kurde. Patrzcie, jaka suma. Ponad dwukrotność bitwy. Fajnie, co? Onitaji, Slaughter, Flip Knife, dwa Spitfire'y. Nice. Kusi zrobić jeszcze raz taką bitwę. Ale zrobimy tak. Żeby było ciekawiej. Zrobimy trzy Blackbirdy. Jako ostatnia bitwa. Na trzech. Na trzech. Ja wiem, że to będzie taki... Nie, może nie dla mnie, ale to będzie taki profit. To będzie taka suma, że nie mogę się doczekać, no. Oby dla mnie, oby dla mnie. Jednak wszystko jest możliwe, nie? Wy też o tym pamiętajcie. Ryzyko jest zawsze. Trzeba mieć to w świadomości. Okej, dwie A W P poleciały. Ryan z tyłu, ale Arnold trzyma mnie. Oj, dobre rękawice. Oj! Oj, oj, oj! Ej, czy to są te najlepsze rękawice? Ej, poczekajcie. Ej, to są te <laughs> najlepsze rękawice. To są... O kurde, ty. Wait, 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 wait. Ho, ho. Ej, pamiętacie, co mówiłem na początku? Że <laughs> szansa jest, nie? <laughs> No jest. <laughs> O kurde, no za to łapka w górę się należy, no widzowie. To jest właśnie skrzynka Blackbird. Eee, a ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w następnym odcinku. Like, subik oczywiście już mam nadzieję, że zostawiony. I co, do następnego. Siemano.